Dzisiaj mam dla Ciebie technikę, która ma moc odkrywania tego, co siedzi pod spodem naszych marzeń, naszych celów i nie pozwala nam ich realizować. Omówię ją pokrótce, byś mogła czy mógł ją samodzielnie zastosować. W punkcie pierwszym pomyśl o tym, czego dokładnie chcesz. Postaraj się, żeby to było konkretne na tyle, ile się uda. Na przykład, kiedy pomyślisz sobie, chcę mieć szczęśliwy związek, to określ, co to dla ciebie znaczy być w takim szczęśliwym związku, z czym to się wiąże. Albo możesz powiedzieć, czy pomyśleć, że chcę być szczęśliwa, chcę czuć się szczęśliwa. Ale co to dla ciebie znaczy? Tak? Dla każdego może być to co innego. Na przykład chcę czuć się szczęśliwa, a to oznacza, że na co dzień czuję spokój w kwestii materialnej, czuję radość z tego, co robię zawodowo, poczucie sensu w tym, co robię, no i tak dalej, i tak dalej. Możesz to rozbić sobie na poszczególne części, na poszczególne obszary życiowe i dookreślić to sobie na tyle, ile tobie się uda. Teraz, przechodząc do kolejnego punktu, wypisz w punktach i hasłach wszystko to, co ci przeszkadza, co cię blokuje w osiągnięciu tego swojego celu czy tego marzenia. Możesz dokończyć takie zdanie i zobaczyć, jakie odpowiedzi do ciebie przyjdą. Na przykład, chcę być szczęśliwa, a to oznacza, że chcę czuć spokój w kwestii materialnej, ale no właśnie, co ci przeszkadza, co blokuje ten spokój, to uczucie, to uczucie szczęścia. Tutaj naprawdę nie ograniczaj się w wypisywaniu powodów, dlaczego nie masz tego, co chciałbyś mieć. Na przykład mo-, może, może przyjść do ciebie taka, takie zdanie, że no fajnie, chciałabym czuć to szczęście, ale jestem już za stara na zmianę pracy, w której mogłabym lepiej zarabiać. Wiem, że możesz usilnie pragnąć jakiejś zmiany w swoim życiu, ale pamiętaj, że ta zmiana już by się dokonała, gdyby nie jakieś przyczyny, gdyby nie istniały jakieś powody, które właśnie blokują tą zmianę. I teraz właśnie to, co robisz, to próbujesz to namierzać. Wypisujesz tu wszystkie różne powody, różne emocje, różne rzeczy, które ci przychodzą do głowy. Naprawdę nie zastanawiaj się, czy to ma sens. Sprawdzaj też, jakie emocje kryją się za tymi twoimi powodami. Czyli na przykład, jak powiedziałam wcześniej, chcę czuć się szczęśliwy, a to oznacza, że na co dzień czuję spokój w kwestii materialnej. No i przyszła do mnie taka odpowiedź, no okej, ale już jestem za stara, żeby, żeby zmienić pracę i lepiej zarabiać. No to jaka emocja tutaj się za tym kryje? Hmm? Sprawdź, jakie emocje, uczucia za tym stoją.
Tam pod spodem może pojawić się na przykład strach, że nie uda mi się zmienić tej pracy, bo właśnie już jestem za stara, nie nauczę się, nikt mnie nie będzie chciał i tak dalej. Naprawdę nie ograniczaj się w wypisywaniu tych powodów, możesz ich wypisać nawet kilkadziesiąt, a nawet spróbować zmusić się do tego, żeby ustawić sobie czas, na przykład godzinę, i przez ten czas wypisywać wszystko, co ci przyjdzie do głowy, najbardziej abstrakcyjne powody, dla których nie możesz czegoś mieć lub osiągnąć. Wyjdą tutaj twoje przekonania, twoje emocje, wyjdą ukryte przekonania czy ukryte emocje i to są dla ciebie kolejne tematy teraz do kolejnego kroku, który trzeba zrobić, żeby posprzątać te blokady ze swojego życia. Warto z każdym z tych punktów popracować osobno. Można to użyć do tego metody uwalniającej, jaką jest E F T, tak? Żeby to wszystko u-, wyczyścić i zebrać te wszystkie kamienie z twojej drogi ku twojemu celowi. To może być praca na dłużej. E, tu możesz zidentyfikować jakieś jedne główne, e, blokady, które się pojawiają w, to, w twoim życiu przy tym akurat celu. A może trzeba będzie za-, zakasać rękawy, wziąć większą miotłę i sprzątać po kolei każdy z tych kamieni, które tam sobie gdzieś się uzbierały na tej drodze, aż poczujesz, że ten cel, który sobie wypisałeś wcześniej, on już jest dla ciebie realny, że już, że już nie ma takiego myślenia, okej, że chcę, ale, tylko jest ta radość z tego, że okej, super, jest taki cel, chcę to mieć, chcę to osiągnąć, chcę czuć to szczęście w swoim życiu. I nie pojawia się żadne ale. Jak zwykle życzę Ci powodzenia, podziel się swoimi wrażeniami, może doświadczeniami z tego ćwiczenia. No i do zobaczenia na kolejnym nagraniu. Pozdrawiam, Iwona Kotłowska.